Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. Jak widzicie, jestem u siebie w mieszkaniu, znaczy się, że będzie dużo jedzenia. Dużo znaczy, że dwadzieścia pięć zupek chińskich naraz. Jedna jest inna, bo już więcej nie było, ale mega ostra nawet. Jak wiecie, lubię ostre, więc biorę się do roboty, zalewam wodę, znaczy gotuję wodę, potem zalewam makaron y, pokruszony. Dobra, zaraz zobaczycie. Teraz może trochę szumić, y, szumieć, może być trochę głośniej, bo nastawiłem wodę, ale, ale bierze, bierę się za, o właśnie za to. dwadzieścia. Myślę, że więcej tutaj nie właduję. pięć zostanie na drugi miot. Zobaczcie, co tu się dzieje. Tu jest dwadzieścia zupek chińskich, zresztą widać opakowania, ostrych zupek chińskich. Popatrzcie sobie na zbliżeniu, jak to wygląda, ale myślę, że będzie nieźle, no będzie nieźle. Ja już dodaję przyprawy, bo trzeba dodawać przyprawy, bo muszą być przyprawy. E, tutaj jest dwadzieścia zupek, tutaj zmieszczę jeszcze resztę. No taka jest mała różnica, nie? Tutaj mamy dwadzieścia zupek, tu mamy pięć zupek. Dobra, słuchajcie, będę zalewał, ale mam nadzieję, że szkło nie pierdolnie. Wow. Słuchajcie, ja nie wiem, jak to będzie. Wlałem tutaj dwa litry wody. Ja pierdzielę. Oh shit. Wy sobie nie zdajecie sprawy z wielkości tego, bo ja tutaj położyłem największą pokrywkę od y, patelni, czyli dwadzieścia pięć centymetrów. Więc to jest dużo. Trochę to waży, nie ukrywam. Nie jest jakieś turbo gorące. Myślałem, że gorzej ta miska to zniesie, ale jest w porządeczku. No ale jest takie ciężkie, ciężko się przenosi wszystko. Dlatego najpierw skupimy się na tym. Ja pierdzielę. Dobra, słuchajcie, leci czas, a ja biorę się za jedzenie. Ciekawe, ile taki wifon ma kalorii. Jakieś trzysta kalorii ma taka zupka. Więc mam tu jakieś siedem i pół tysiąca. Makaron zabrał już całą wodę i ta zupka przestała być taka mokra. Słuchajcie, tak nawiązując do tematu, pewnie zastanawiacie się, dlaczego jest to dwadzieścia pięć zupek, a nie na przykład dziesięć. Otóż w tym momencie właśnie w ofercie na kartę w Plushu za dwadzieścia pięć złotych macie dwadzieścia giga do wykorzystania, czyli dziesięć giga na internet plus dziesięć giga na YouTube'a i TikToka, a dodatkowo wszystkie socjale w cenie, takie jak Messenger, Instagram, Facebook czy WhatsApp, także zaglądajcie, a ja wracam do jedzenia. Za chwilę sobie coś pooglądam na YouTubie, no bo mam te darmowe giga, to czemu nie wykorzystać?
Warto dodać, że jestem dzisiaj bez śniadania. To jest moje śniadanie i obiad i kolacja. Patrzcie, jak idzie. Całkiem nieźle, przyzwoicie, szybkie tempo. Jest bardzo słone już. Muszę chwilę odpocząć, bo nie zmieszczę. Hmm. Trochę odpocząłem. Myślę, że wjedzie. To zostało zjedzone, a to zostało do zjedzenia. Ostatnie pięć zupek, które myślę pójdzie na raz. Chciałbym przynajmniej. Cieplutkie. Nie mogę już, kurde. Dobra, zostało już bardzo niewiele. To jest cały czas ciepłe. Co prawda nie mam już miejsca, a jeszcze rezerwa została, także mieszczę tu. Już ze trzy godziny męczę. No i pamiętajcie, że za dwadzieścia pięć złotych w Pluszu macie do wykorzystania dwadzieścia giga, dziesięć giga na internet, dziesięć giga na YouTube'a i TikToka i socjale w cenie, czyli Messenger, Facebook, Instagram i WhatsApp. Tymczasem pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, łapkę do góry, propozycję w komentarzu na wyzwanie dla mnie. I widzimy się w następnym maksymalnym odcinku, także do zobaczenia!